Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku numerologicznym z serii Numerologia od podstaw. Dziś opowiemy sobie o tym, jakie znaczenie może mieć imię w numerologii. I tu oczywiście zapraszam Was gorąco do mojej playlisty Imiona numerologicznie. Tam każde imię opisuję z osobna. Tu powiemy sobie bardziej o tym, jak samo imię, jakie może nieść informacje. A raczej ta liczba, która powstaje z sumowania wartości liczbowych wszystkich liter zawartych w imieniu. Poruszymy tu zarówno numerologię tradycyjną, jak i tę bardziej nowoczesną i rozpoczniemy właśnie od tradycyjnej. Osobą, która wprowadziła co nieco informacji do Polski, no tak jeszcze w ubiegłym wieku, była Natasza Czarmińska, która numer, czy też tę liczbę otrzymaną z sumowania wszystkich wartości liczbowych liter imienia nazywała numerem aktywnym. Ten numer aktywny to jest coś na kształt takiego naszego własnego potencjału. Tego, czym my się charakteryzujemy, że wiemy, że to my, w odróżnieniu od numeru dziedzicznego, który jest numerem, czy też tą liczbą wynikającą z sumowania wartości liczbowych wszystkich liter zawartych w nazwisku. Więc jeśli pomyślimy sobie o jakiejś rodzinie, niech ta rodzina ma 5 osób i niech one składają się na nią i niech wszystkie mają to samo nazwisko, ale każda osoba inne imię, to właśnie to imię odróżnia nas od tej grupy, albo inaczej daje nam jakiś taki jeszcze inny rys. Czyli w całej grupie niesiemy ze sobą właśnie tak i dokładnie z tą nazwą dziedziczny numer, jakieś dziedzictwo po naszych przodkach i ten numer będzie nam co nieco mówił o tym, jaki to jest typ energii, co my tam ze sobą niesiemy. Natomiast jeśli chodzi o imię, to jest to coś, co nadaje pewien inny rys tej naszej grupie, tej naszej rodzinie. Coś, co nas wyróżnia w jakiś sposób. No i teraz gdybyśmy sobie wymyślili, że nasz numer aktywny, czyli nasze imię, to jest liczba 2. W sumie. Oczywiście to jest bardzo, bardzo ogólnikowo. Należałoby skupić się na wartościach zawartych w samym imieniu, ale nie tylko, żeby jakby wyciągnąć wnioski, które bardziej odpowiadałyby naszemu życiu, czy temu naszemu samopoczuciu się w tym portrecie. Natomiast Już możemy powiedzieć, że jeśli ktoś ma taką wibrację dwójkową mocno charakterystyczną, indywidualną, to może dodawać do tego dziedzicznego naszego takiego ciała, czyli do ciała rodzinnego, może dodawać na przykład taką umiejętność wspierania, słuchania kogoś, takiego współodczuwania z drugim człowiekiem, takiego wspieracza, który w milczący sposób, chociażby w milczeniu, może wspierać kogoś innego, dając to przysłowiowe ramię, na którym można oprzeć głowę. Natomiast jeśli na przykład nazwisko, czyli numer dziedziczny, będzie wibrował wibracją taką troszkę, może nie wiem czy przeciwną, ale no znacznie odleglejszą od dwójkowej, czyli na przykład ósemką, to wtedy możemy sobie wyobrazić taką sytuację, że jest to osoba, która z rodu niesie siłę niedźwiedzia. Siłę, właściwie taką stanowczość, panowanie nad emocjami, przetrwanie wszystkiego, wzmacnianie, mówimy o tym, że wszystko, co nas nie zabije, to nas wzmocni. Tutaj właściwie możemy powiedzieć, że nic nas nie zabije. W takim razie wszystko nas wzmacnia. Nawet możemy być w pewnym sensie bezwzględni jako ród, jeśli zagraża to naszemu przetrwaniu. Możemy umieć odcinać się od emocji, jeśli zagraża to naszemu przetrwaniu. I teraz to możemy nieść w tym potencjale dziedzicznym i sprawdzamy, jak to się ma do naszego indywidualnego potencjału. Więc może się okazać, że jakoś tak nam trochę nie po drodze jest, że jakoś nie rozumiemy się z rodem, bo ród jest, powiedzmy, tak niezwykle silny w przetrwaniu, panujący nad emocjami, a nasza wibracja jest niezwykle delikatna i taka bardzo czuła i potrzebujemy mieć z tymi emocjami kontakt. Więc z jednej strony może to być pewnego rodzaju zgrzyt, ale z drugiej strony to może być olbrzymie wsparcie też dla rodu, dlatego że nie pozwala, przynajmniej w naszej osobie, w tej części całej rodziny, jest taka osoba z imieniem dwójkowym, która ten kontakt z emocjami będzie w jakiś sposób pielęgnować. Więc nie ma możliwości takiego całkowitego odcięcia od tych emocji. Natomiast obie liczby 2 i 8 należą do takich wspieraczy, tylko w trochę inny sposób, więc można już powiedzieć, że taka osoba będzie kontynuowała linię dziedziczną, linię rodową, właśnie też pod tym względem, że nadal będzie wspierać też i członków rodziny, ale nie tylko, bo również osoby gdzieś spoza.
I to, co powiedzieliśmy przed chwilą, dotyczyło jednej z gałęzi numerologii tradycyjnych, czyli z gałęzi, którą szła Natasza Czarmińska. A teraz na slajdzie widzicie taki inny pomysł, inny podział, który został zaproponowany przez Włodzimierza Zylbertala, ale również i Henryk Rekus opisuje to w swojej książce. I przypuszczam, że nie są to jedyne gałęzie numerologii, które tak właśnie na to patrzą. W tej nowej gałęzi imię dzielimy, albo inaczej, znaczenie imienia zależy od tego, czy jest to imię pierwsze, znane światu, czy jest to imię drugie, które jest takie trochę bardziej ukryte. Więc już sam fakt, że na przykład jeśli ktoś ma na imię Adam Grzegorz, to zazwyczaj przedstawia się pierwszym imieniem światu i mówi: cześć, mam na imię Adam. I niekoniecznie wiemy, że on również ma na imię Grzegorz. Więc ten podział ewidentnie wskazuje na to, że jest coś w podświadomości, jest coś ukrytego i to jest to drugie imię, które często światu znane nie jest. I jest to imię pierwsze, czyli takie bardziej świadome, takie zewnętrzne, które jest dla tego świata. Stąd możemy jakby pójść dalej w interpretacji i skoro to imię takie bardziej znane światu, to imię, z którym my się w jakiś sposób identyfikujemy na co dzień, bo tak do nas mówią i tak my się przedstawiamy, może mówić o tym, że tych wibracji, które jakby są zawarte w imieniu, jesteśmy bardziej świadomi. Mamy trochę na wyciągnięcie ręki, są bardziej na wierzchu, zewnętrzne. <clears throat> Więc jeśli na przykład mamy takie imię dwójkowe na początku, jako pierwsze, to możemy mieć świadomość tego, że jesteśmy tacy bardziej wrażliwi, umiemy wysłuchać, mamy taką chęć wspierania, bycia blisko, jeśli czujemy, że na przykład druga osoba tego potrzebuje, że takiego pielęgnowania kogoś również, że umiemy to robić, mamy w sobie olbrzymi potencjał takiej empatii również. Możemy mieć świadomość tego, nie musimy z tego korzystać, ale ogólnie na co dzień bardziej czujemy ten klimat. A jeśli w podświadomości mamy imię, które ma ten przeciwny potencjał, czyli właśnie tę siłę niedźwiedzia, ten rodzaj takiej trochę bezwzględności, trochę takiego, ja bym powiedziała, nie wiem czy agresji, ale takiej władczości. To są to kompletnie inne jakości łączące się ze sobą. Może być tak, że ze względu na to, że drugie imię mówiące o podświadomości, o pewnych automatyzmach, które w nas się dzieją, może wskazywać na to, że jeśli jest duży dysonans między pierwszym a drugim, to nam się wydaje, że jesteśmy jacyś, a otoczenie mówi, że jesteśmy zupełnie inni. Mamy jakiś taki dziwny komunikat, że zupełnie inaczej się zachowujemy. Czyli może się okazać, że my bardzo jesteśmy tacy współczujący. To jest takim elementem, który znamy. To jest ten nasz proces pierwotny tak zwany. A proces wtórny, coś, co jest ukryte, nawet przed nami czasami, to jest coś, co wychodzi automatycznie w jakichś sytuacjach, powiedzmy, takich nagłych. I to widzi otoczenie. I otoczenie może mieć też taki, jakby może nas odbierać jako takich troszkę oszustów. W tym sensie, że my przecież przedstawiamy siebie jakoś, a zupełnie co innego robimy. Więc oczywiście, że da się to też połączyć. To nie jest tak, że to tylko nam będzie przeszkadzało, ponieważ może się okazać, że ta część ósemkowa, ta część podświadoma, jeśli ona ujrzy światło dzienne, to możemy zastosować ją w sytuacjach, które rzeczywiście wymagają takiego sposobu działania. Ponieważ kiedy będziemy cały czas się podporządkowywać, cały czas będziemy tylko wspierać w takim milczeniu, jeśli będziemy towarzyszyć drugiej osobie, jeśli będziemy emocje mieć czy uczucia tak nosić jak odzież wierzchnią, to wtedy bardzo trudno będzie nam w sytuacjach, kiedy trzeba się opanować, w sytuacjach, kiedy trzeba postawić granice i powiedzieć nie, tutaj nie możesz tego przekroczyć, kiedy trzeba się tak trochę wziąć z życiem za bary, kiedy trzeba też zarządzić, nawet jakby zarządzić zespołem, w którym gdzieś jesteśmy, albo rodziną, to potrzebujemy do tego tej energii ósemki, potrzebujemy tej siły, żeby powiedzieć nie, żeby właśnie tę granicę postawić, a dwójka tego nie ma. Dwójka jest bardziej rozmyta, więc może być tak, że dobrze jest korzystać z obu energii, ale dobrze jest korzystać z nich świadomie i też uświadomić sobie coś, co znajduje się pod spodem.
A jeśli odwrócimy tę funkcję, tę rolę, czyli ósemka jest jako imię pierwsze, jako ktoś, kto uznaje siebie za osobę w pełni panującą nad swoim życiem, nad swoimi emocjami, to może się okazać, że kiedy tak na siebie patrzy, kiedy tak siebie przedstawia, to są sytuacje, w których ona sobie po prostu nie radzi, no rozbija się, jest pełna emocji, nie umie zapanować nad jakąś sytuacją i wtedy może być odbierana właśnie również jako troszkę fałszywa, w cudzysłowie, czyli taka, która pokazuje siebie jako twardą, jako czasem nawet bezwzględną, bardzo silną i władczą, a w sumie to jest taka mięciutka w środku. I ona może również nie wiedzieć o tej części. Czyli to nie tyle jest tak, że my siebie pokazujemy jakoś, a wiemy, że jesteśmy inni, bo czasem po prostu nie wiemy o tej swojej podświadomej części. I dobrze jest ją znowu wyciągnąć do tej świadomości naszej, poszerzyć naszą świadomość o to imię drugie i zobaczyć, że potrafimy być empatyczni, potrafimy być pełni uczuć i ważne jest co, żeby połączyć tę dwójkę z ósemką w tym przypadku. Czyli co zrobić, żeby nie blokować tych uczuć, bo kiedy my mamy takie wrażenie, że my panujemy nad swoim życiem, ale tak naprawdę to miażdżymy naszą część dwójkową, czyli to drugie imię i wciskamy je tam do tej podświadomości bardzo głęboko, żeby tylko nie mieć z tym kontaktu, to może okazać się, że to nie jest panowanie nad emocjami, tylko to jest ich blokowanie. A panowanie ósemkowe nad emocjami polega na tym, że mamy świadomość tych emocji, potrafimy je przez siebie przepuścić, ale nie rządzą one naszym życiem. I w taki sposób można podchodzić również do interpretacji tego, co zawarte jest w imieniu pierwszym i imieniu drugim. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia w następnym tygodniu.